W sposób szczególny panie, które są poniżej mównicy, odpowiadają za protokół, wykonują swoje obowiązki służbowe, a pan po prostu bezczelnie narusza ich bezpieczeństwo. Rozumiem, że z pełną świadomością będzie pan dalej chciał kontynuować swoje wystąpienie bez maseczki, tak?
Pani marszałek, to bardzo miłe z pani strony.
Panie, zadałam pytanie, tak, bez maseczki.
Ja zadała pani pytanie, więc ja bardzo chętnie odpowiem.
Rozumiem, że pan zna... Przepraszam, panie pośle, ja jeszcze nie skończyłam.
I retoryczne pytanie.
Zna pan uzgodnienia, jakie zapadły na prezydium i konwencie w kontekście konieczności noszenia maseczek na sali sejmowej, tak?
To znowu pytanie retoryczne, czy mogę odpowiedzieć?
Nie, no rozumiem, że pan zna. W związku z tym, panie pośle, chciałabym stwierdzić, że narusza pan spokój, porządek na terenie Kancelarii Sejmu, sali posiedzeń, co wiąże się z artykułem 22b.
Pani marszałek, pani implikuje coś, czego nie powiedziałem.
Stwierdzam, że pan właśnie narusza i sprawa zostanie skierowana na prezydium Sejmu. Myślę, że zna pan konsekwencje. Proszę bardzo, proszę o wystąpienie.
Czy mogę się już odnieść, pani marszałek, do tego, co pani powiedziała? Bardzo chętnie. To bardzo miło z pani strony, że wobec pana premiera Morawieckiego, że te tematy podatkowe, które są trudne, przykrywa pani tematem łatwym dla mediów, tą historią medialną.
W ramach czasu, jaki panu przysługuje.
Wczoraj wszystkie media zajmowały się prezesem Kaczyńskim, że nie miał maseczki na zaprzysiężeniu, że zdjął rękawiczkę razem z prezydentem Andrzejem Dudą. Dzisiaj pani marszałek zespół wespół z tresowaną opozycją zajmuje się Konfederacją i maseczkami, rzekomymi ustnymi ustaleniami, których nie dostaliśmy na piśmie. Z państwa przekazu wynika, że te ustalenia dotyczą maseczek. Jeżeli tak jest, no to pani marszałek też łamie te ustalenia, bo pani na twarzy nie ma maseczki, tylko ma przyłbicę. Także bardzo bym prosił o wysłanie mi chociaż pisemnych ustaleń, nawet jeżeli nie mają one żadnych podstaw prawnych.
Był pan na konwencie, słyszał pan ustalenia.
Także jeżeli mogę przejść do kwestii merytorycznych związanych z ustawą, z tym, czym naprawdę media powinny się zajmować, bo to jest los polskich przedsiębiorców. Bardzo proszę o doliczenie mi czasu do mojej merytorycznej wypowiedzi, czasu, który musiałem zmarnować na polemizowanie z panią na tematy zastępcze.
Nie. Nie, panie pośle, nie będzie doliczenia.
Jeśli przechodząc do tematu merytorycznego, estoński CIT, mam tutaj raport Stowarzyszenia Koliber autorstwa Macieja Letkiewicza na temat estońskiego CIT-u, a tak naprawdę na temat polskiego CIT-u, bo polski CIT powinien się nazywać antyestoński CIT, bo tym w zasadzie jest.
Proszę kontynuować.
Pan premier Morawiecki ma taką zdolność, jest antymidasem podatkowym. Czy wszystkiego, czego się dotknie, Midas zamieniał w złoto, pan premier Morawiecki wszystkiego, czego się dotknie w kwestii podatkowych, zamienia w błoto, żeby nie powiedzieć gorzej. I tak też jest w tym przypadku. Co to jest estoński CIT? Pan premier mówi, że to rozwiązanie innowacyjne. Estończycy mogą się nim cieszyć już od 20 lat. Taka to jest innowacja. Dzięki temu mają jeden z najprostszych systemów podatkowych, poświęcają na rozliczenia podatkowe 6 razy mniej czasu, a na rozliczenie podatku dochodowego 10 razy mniej czasu niż Polacy. Podatek prosty jak budowa cepa. Dopóki spółka nie wypłaca dywidendy, dopóty nie płaci podatku dochodowego. To jest uproszczenie przepisów, a w Polsce mamy rozbudowanie całej masy regulacji, bo w Polsce dochodzi, że musi być 3 pracowników z wyłączeniem udziałowców, muszą być odpowiednie rodzaje przychodów, nieprzekraczane limity przychodów, spółka nie może mieć udziału w innych spółkach i udziałowcy tej spółki nie mogą być spółkami. Muszą być odpowiednio zwiększane nakłady inwestycyjne o odpowiedni poziom i to jest wszystko karykaturą podatku estońskiego. Szanowni Państwo, w ten sposób, jeżeli wykluczają Państwo duże firmy, które tak naprawdę zrobią różnicę, bo to ich stać na zagranicznych doradców, one uciekają z tym podatkiem dochodowym. Państwo te firmy wykluczają, więc dalej będą z tym podatkiem uciekać. Wykluczają Państwo małe firmy, dając różne wymogi także dla małych firm. Państwo sprawiają, że praktycznie nikt nie będzie z tego bardzo skomplikowanego rozwiązania wymagającego wydania kupy pieniędzy na doradców podatkowych korzystał, bo ono jest zbyt trudne. I o to Państwu chodziło. Osobiście w 2016 roku byłem w Ministerstwie Finansów na spotkaniu z wiceministrem finansów, byłem już i przedstawiłem mu koncepcję podatku estońskiego. Na pierwszym spotkaniu powiedział, że to jakieś bajki. Spotkałem się z nim drugi raz. Wówczas powiedział mi, rzeczywiście koncepcja bardzo ciekawa, ale my nie mamy teraz czasu, bo my musimy dociskać VAT-owców. Poza tym w pierwszym okresie to będzie kosztowało. No i państwo pracowali ile? 4 lata na to, by tak ten system skomplikować, żeby móc powiedzieć, wprowadzamy estoński CIT, ale w rzeczywistości nie wprowadzić nic. Tak wygląda państwa polityka podatkowa. Coraz więcej podatków, coraz bardziej skomplikowany system podatkowy, traci na tym gospodarka. Proszę tego nie nazywać estońskim CIT-em. Te uwagi ktoś w ministerstwie przeczytał zapewne ten raport, bo dwie drobne zmiany zostały wprowadzone. Rzeczywiście limit delikatnie podniesiony, rzeczywiście definicja pracownika delikatnie zmieniona, ale dalej nie jest to estoński CIT. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Dobromir Sośnierz, koło Konfederacja. Bardzo proszę w pozostałym czasie.
Witam Państwa na dzisiejszym balu maskowym. Jeszcze miesiąc temu wirusy nam nie szkodziły, teraz znowu nam szkodzą. To przyjmijcie do wiadomości, że jesteście śmieszni z tą maskaradą. Nie zostało mi wiele czasu, więc